Witam, jestem Herkos, a to jest...
Albo jeden, dwa.
No, a to jest nasz serwer. Na razie nikt nie gra, tylko my. <clears throat> No. Yy... Miałeś wyłączyć Goda.
Dobra, już to wyłączam.
To tutaj są sklepy, tutaj się kupuje, no, u mnie działki.
Okej.
Za tego, yy... Kurczę. No nie wiem, tam targuje się tam za dziesięć diamentów. Nie no, nie tak dużo, dziesięć żelaza, za jakąś działkę dziesięć.
Dobra, a tutaj jest... Czekaj, oprowadź ich po mojej hajzie.
Tak to. Dobra. No tutaj jest.
Tutaj jest moja hajza.
Nie, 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 no. Tu.
Może Damian, zaglądnij do wszystkich rzeczy. Wszędzie sobie możesz zaglądnąć. Tutaj mam piecyki.
No, a, a
Tam są skrzynie.
jeżeli, jeżeli chcecie wspólną działkę, bo to bo my mamy, nie?
Dobra, tutaj jest nasza taka wieża.
No.
Budowaliśmy ją, trochę czasu ją budowaliśmy. O, śnieg napadł. Mówiłem, żebyś odśnieżył wszędzie.
No. No. Ej, widziałeś, widział.
Tutaj mamy lift down. Klikamy prawym na to i...
No.
Ja nie chcę, ja nie chcę do Nethera.
No wychodź.
Dobra, jestem ja w Netherze teraz. Dobra, ja wal, ja. Dobra, wyszłem z Nethera właśnie.
Teraz ja to pokażę, ja to pokażę, ja to.
A tu jest lift up.
Tutaj trzeba stanąć, dokładnie. Nie tutaj, bo nie wejdzie. Widzicie? Tu się wchodzi, tu trzeba normalnie. I lift up. I tutaj jesteśmy na górnej takiej. Chciałem zrobić yy, dobrą z waterem, ale no kurczę, co miałem zrobić?
A czemu ja tutaj jestem?
No i tutaj chciałem, ale nie zabrakło miejsca.
To co? Pioruny.
<clears throat> Jak zauważyliście, chyba jestem chory, więc
Pioruny lubię. Mogę się kąpać w lawie i dednąć?
nie. Yy, ja, yy, mój głos trochę się pogorszył, bo jestem chory.
<laughs> Wow. Holy shit. Uhu.
Dobra.
O, byłem.
Yy, teraz przejdźmy do komend admina. Aha, jak, i jako pierwsza osoba może dostać takiego V I P-a. Jakby. I nie, taką działkę. Działkę.
Czekaj, zamknę.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
O kurde, drzwi rozwaliłem. Sorry, ale, ale drzwi rozwaliłem przypadkowo.
Postaw. Postaw. Yy, pierwsza osoba może, on był pierwszą, a teraz będzie druga, może wygrać działkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No. Mm. Yy, I P będzie w tym. Mm. Jak to szybko w... Yy, kurczę, zapomniałem. W opisie. Tak. Przejdźmy do...
Tutaj mamy zasady grania na serwerze.
<coughs> No. No, ja jestem head, jestem head adminem, no.
Pokaż im zasady.
Yy, to jest serwer survival, można się bić. A, zapomniałem, kurczę, P V P włączyć. Ale włączę.
Mm, dobra.
Regulamin. Nie, no, I nie wchodzimy też do tego. Plus działki. Nie za S M S-y w ogóle, za nic. Tylko działki można kupić. Tego V I P tam. Będę musiał jeszcze trochę popracować. No, ale dobra. Dobra, teraz komendy admina. Tak, give. To każdy chyba wie.
Tak, idę.
God. Tak.
God, czyli to co...
Nieśmiertelność.
God, czyli to co ja mam, czyli mogę wchodzić sobie po lawie na przykład i nic mi się nie dzieje.
No. No, jesteś nieśmiertelny.
Tylko mi nie zabieraj goda. Mogę mi zabrać goda i ja się zacznę fajczyć naprawdę.
Druga. To będzie może dla tych, co będą tego. Adminy może będą mieli takie na miesiąc.
I super pickaxe. Pokażę wam na co, o co chodzi.
No, pa. Czekaj, to jest M C, takie.
Patrzcie, to jest super pickaxe.
Ono.
Mm, mm. Damian, jestem w bedrocku.
Zamknięte.
I możemy przebijać bedrocka.
No, patrzcie. Yy, mm, nie, kurczę, nie.
Damian, chodź. Zejdź tutaj, gdzie ja jestem. Tam, gdzie ja wykopałem tą dziurę. Kopalnię znalazłem.
Dobra, dobra, ja wychodzę. Kompas. Tak, przemieszczanie.
Ło, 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 do lawy wpadłem.
Bedrocka? <clears throat> Działa. A.
Druga rzecz to teleportowanie jeszcze. Możemy się teleportowywać.
No, to każdy. No tam zaczynamy grę, tutaj idziecie, otwieracie, y, bierzecie jakąś tego, skaczecie i prawym na tego, musicie, i to się otworzy.
O, redstone'a znalazłem.
No tak, y, poczekaj, jaka,
Właśnie tak.
jaka była jeszcze komenda, kurczę. O, o, a!
O A, pokażę wam za chwilę, o co chodzi. O A, strzelamy sobie strzałami i jak one spadają, to takie coś się robi.
Ja pokażę, ja pokażę. No, nie zupełnie tak.
Może też być, mogą też być mosty. Najlepszy jest mob spawner, zaprezentuję to na koledze.
Na przykład. Wow! Weź. Y, rapid fire.
Te takie strzałki, mini boom.
Wii. Latanie. Y, remote explore, no to każdy chyba wie, tylko że coś nie działa. Y, create lighting. Tak. Y, wybieracie O A replace czterdzieści sześć, to jest T N T.
Leading strike.
Mogę to zaprezentować, poczekajcie. Hmm.
Pigman! Pigman! Damian, walnąłem strzałą Rapid Leading Strike w Pigmana i mamy...
Numer. I
I wiesz co zdobyłem?
o tak.
Pigmana, zobacz!
O fuck. Dobra, tego nie wrzucę.
Pigman w naszym świecie.
Create T N T, to każdy chyba wie. Wow. I tak, to znaczy tworzy T N T. Takie.
Damian, patrz kogo ja tutaj widzę.
Kogo?
Pa, Pigman.
No.
Pigman, skąd on się tu wziął? Boję się.
O, Bridges, to takie mostki.
Boję się pigmenów. O fuck, o fuck, bij pigman.
No.
Wow.
Ło, wiem, jestem trochę nierozgarnięty. Sorry, Damian. Dobrze. I teraz, co wam tu jeszcze pokazać? Możemy, adminowie mogą spawnować różne rzeczy. Na przykład Damian, zespawnuj mi tutaj pięć zombie.
O, o.
Czekaj.
<laughs> Ej, poczekajcie, może ja zrobię cięcie i pokażę wam na, naszą szóstkę z dispenserami. Pokazujemy?
Możemy my też zrobić noc i dzień.
Tak.
I Damian, zespawnuj tutaj mi pięć zombie. Albo pięć świń. Pięć świń. Czy czego spawnuj? Czy coś spawnowałeś? I patrzcie, możemy walami i mamy pigmeny. O kurde, o kurde, Damian, co ty zrobiłeś?
O, o kurwa. <laughs>
<laughs>
Dobra, tego nie przewidziałem. Dobra, robimy cięcie. Chwila. Dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Co ja odwaliłem?
Oczywiście Damian coś musiał rozwalić. I tak to rozwalił, że my to naprawialiśmy pół godziny. Oczywiście, no bo jeszcze on rozwalił całą bramę.
Pół godziny chyba ci ponad.
Pół bramy on jeszcze rozwalił. Nie pomyślał o tym. A ja w tym czasie, zobaczcie, co ja zrobiłem. Damian, wejdź do mojego domku.
Dobra, cicho.
Wejdź do niego.
Poczekajcie.
A ja przez ten czas, co on budował, odbudowywał całe miasto, to ja przez ten czas zająłem się remontem własnej hajzy.
Dobrze.
Jak będziecie chcieli działkę, to możecie tutaj przyjść sobie.
Do. Do mnie. Do mnie. Znaczy.
No dobra.
Dobra. <coughs> Dobra, to chyba wszystko na...
Damian, masz trochę glowstone'a?
No.
Daj. A ja przez ten czas, jak widzicie, ja takie coś tutaj zrobiłem sobie. Tak wejdę? Nie. Hmm, takie coś.
No.
A tutaj jest dach.
Dobra.
Musiałem jakoś wykorzystać drugie piętro.
Dobra. To chyba już koniec, nie?
No, chyba koniec. No bo co tutaj jeszcze? Pokażę wam, pokażemy wam okolice i miejskie, i tu, i jeszcze możemy wam pokazać, no, pobliskie kopalnie, które tutaj są, żebyście wy mogli wydobyć jakieś surowce. Czy to później mam, czy to pokażemy, Damian, w innym odcinku.
Nie, teraz będziemy chyba nagrywać tego, nasz escape, nie?
No, no to my sobie nagramy nasz escape. Ładnie to wygląda te schody.
Dobra, to więc do, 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 yy, Subskrybujcie.
To na razie, czekajcie, ej, czekajcie. Wiecie co? My jeszcze się do was za chwilę odezwiemy. Za chwilę my jeszcze znowu będziemy nagrywać filmiki, ale tym razem na innym escape, ale tym razem na escape'ie.
No, dobra, dobra, dobra. A więc to, to będzie nasz, nie? Nasz escape.
No.
A więc tak, yy, sub...
Nasz, nasz escape, sami go zrobiliśmy, własnoręcznie.
Dobra. S, y, no.
Bedrock. Cały jest z bedrocka i ładny glowstone.
No dobra, ej, cicho, cicho, cicho. Y, więc tak. Y, subskrybujcie, piszcie komentarze. A jak ktoś ma komentarz, no to niech do mnie napisze, bo z nikim nie mogę grać. Dobra. Subskrybujcie, piszcie komentarze.
No.
Nara. Dorian.
Nara.
Dobra, nara.